Wyspy i wybrzeża Morza Egejskiego były jednymi z pierwszych miejsc w Europie, które doświadczyły prawdziwej cywilizacji. Gdy większość kontynentu zamieszkiwały plemienne, rolnicze społeczności epoki brązu, ziemie przyszłej Grecji rozwijały się dzięki zaawansowanym osadom, religiom i technologiom. Wśród tych wczesnych cywilizacji byli Minojczycy, kultura epoki brązu, która rozwinęła się głównie na greckiej wyspie Kreta. Minojczycy byli jednymi z najbardziej zaawansowanych kulturowo i technologicznie ludzi starożytnego świata, tworząc rozległe osady, efektowną sztukę i majestatyczne pałace. Przez ponad tysiąc lat Minojczycy prosperowali na Krecie, aż tajemniczo zniknęli z południowej Europy. Kim byli Minojczycy? Jak wyglądało życie ludzi tej wczesnej cywilizacji? I co mogło się wydarzyć, że upadli i zniknęli tak nagle? Dziś postaramy się odpowiedzieć na te pytania i wiele innych, zabierając Was w podróż w czasie, by poznać Minojczyków, zaawansowaną wczesną cywilizację, która upadła w okolicznościach do dziś szeroko dyskutowanych. Minojczycy pochodzili od neolitycznych rolników, którzy zamieszkali Kretę około siedem tysięcy lat po temu. Pierwsi Kreteńczycy prawdopodobnie przybyli z Anatolii, kolebki cywilizacji na terenie dzisiejszej Turcji. Ci przodkowie Minojczyków prowadzili spokojne życie, osiedlając się w rzadko zaludnionych wioskach w pobliżu wybrzeży, gdzie mogli łowić ryby i uprawiać ziemię. Równina Masara, uważana za najżyźniejsze tereny rolnicze tych ludzi, jest wykorzystywana do uprawy roli do dziś. W miarę jak ci neolityczni osadnicy rozwijali się, mogli przyjmować migrantów ze wschodu, którzy już sami doświadczyli cywilizacji. Ci migranci przynieśli ze sobą praktyki kulturowe i technologie, które Minosi mogli przyjąć i dostosować do własnych potrzeb. I wkrótce zaczynamy dostrzegać rodzącą się kulturę na Krecie. Pierwszym dowodem na rozwój kultury i technologii wśród Minosów jest produkcja ceramiki, często umiejętnie formowanej i malowanej misternymi wzorami. Naczynia wzorowane na rodzimych zwierzętach pojawiają się między trzy tysiące sto a dwa tysiące sześćset pięćdziesiątym rokiem P K L A S Miekrzą, co zbiega się z początkiem ekspansji Minosów na Krecie. Chociaż wiele minojskich osad w tym czasie wciąż znajdowało się na nadmorskich nizinach, niektóre społeczności zaczęły rozprzestrzeniać się na wzgórza Krety lub na sąsiednie wyspy, oddalone o krótki rejs.
Po dwa tysiące sześćset pięćdziesiątym roku P L. Minosi naprawdę zaczęli wyrabiać sobie markę w starożytnym świecie, stając się mistrzami handlu z ziemiami na południe i wschód od własnych. Wygląda na to, że regularnie handlowali ze starożytnym Egiptem i zaginionymi cywilizacjami Syrii. Na żaglowych statkach pływali od wyspy do wyspy, przewożąc ze sobą biżuterię, artykuły spożywcze i materiały budowlane. Koło dwa tysiące sto lat P N K N zaczyna się okres środkowo-minojski. To właśnie wtedy zaczynamy dostrzegać, że Minojczycy budują skomplikowane, rozległe osiedla w miejscach takich jak Knossos i Malia. Minojczycy podejmowali się ogromnych projektów budowlanych w tych osiedlach i wznosili wspaniałe pałace górujące nad starannie zaplanowanymi obszarami miejskimi. Niektóre z tych pałaców służyły do wielkich wydarzeń wspólnotowych i ceremonii, a zostały zbudowane na ziemi, która była oczyszczana w tym celu od początku kultury minojskiej. Do tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku P N erę Minojczycy stworzyli własne systemy pisma hieroglificznego i linearnego, a my zaczęliśmy dostrzegać tendencję do powtarzających się zniszczeń i odbudowy na głównych stanowiskach minojskich. Najprawdopodobniej przypisuje się to trzęsieniom ziemi na Morzu Egejskim, które musiały być naprawdę przerażające dla starożytnych mieszkańców Krety. Późny okres minojski rozpoczął się w tysiąc siedemset roku P N E. W tym czasie zaczynamy dostrzegać poważne zmiany kulturowe i religijne na Krecie. Pojawiają się nowe wzory ceramiki oraz figury bóstw. W tym okresie katastrofy także się nasilały. Wybuch wulkanu Thera około tysiąc sześćset lat przed naszą erą był jedną z najbardziej katastrofalnych eksplozji w historii natury, niszcząc całe osady i powodując opuszczenie wielu innych. Pomimo tych okropności życie minojskie toczyło się dalej, a handel, projekty budowlane i kultura nadal prosperowały. Jednak pod koniec późnego okresu minojskiego zaczęto dostrzegać poważny upadek kultury minojskiej. Kultura mykeńska zaczyna dominować, stając się coraz bardziej wpływowa wśród mieszkańców Krety. Około tysiąc siedemdziesiąt piąty roku P N E Minojczycy zniknęli, a Kreta stała się jednoznacznie grecka. Grecka. Krótko rozmawialiśmy o sztuce i kulturze minojskiej w poprzedniej części, ale co sprawiało, że były one tak wyjątkowe? Do najbardziej charakterystycznych dzieł minojskich należą malowidła ścienne i obrazy, zdobiące budynki oraz artefakty.
Niektóre z najlepszych przykładów sztuki minojskiej można zobaczyć w ich sugestywnych, szczegółowych freskach, ogromnych malowidłach zdobiących pałace w głównych osadach. Te freski często zawierały wiele postaci, kolorowe tła i misternie wykonane drobne detale. Przez lata, gdy Minojczycy rozwijali się na Krecie, tworzyli różnorodne style malowanej ceramiki. Te naczynia i ceramika stały się synonimem Minojczyków i należą do najbardziej efektownych artefaktów, które po sobie pozostawili. Podczas gdy wczesni Minojczycy tworzyli ceramikę ozdobioną prostymi liniami, spiralami i kształtami geometrycznymi, średni i późni Minojczycy wynieśli to na zupełnie nowy poziom. Ci ludzie często odzwierciedlali swoje postrzeganie świata przyrody w swoich malowidłach, ozdabiając swoje przedmioty przedstawieniami zwierząt, roślin i krajobrazów. Późniejsza ceramika minojska ukazuje zwrot ku przedstawianiu życia morskiego. Mistrzowsko malowane freski przedstawiające głowonogi, delfiny, ryby oraz same fale można zobaczyć na wazach i urnach z późniejszych lat, co pokazuje, jak bardzo ci ludzie byli świadomi i związani z otaczającym ich życiem. Minojczycy wytwarzali również wiele misternie zaprojektowanej biżuterii. Opaski na głowę, pierścienie, naszyjniki, bransolety oraz ozdoby do ubrań zostały odnalezione na stanowiskach na Krecie, a wszystkie te akcesoria pojawiają się na malowanych freskach zdobiących ściany minojskich pałaców. Wczesni Minojczycy wykonywali te przedmioty z litego złota, ale w późniejszych okresach metal ten stał się rzadki i zaczęto szukać alternatyw. Wełna owcza była głównym materiałem używanym do wyrobu ubrań przez Minojczyków. Kobiety zwykle nosiły długie, warstwowe suknie, a mężczyźni przepaski biodrowe lub szaty. Zanim Mykeńczycy przejęli kontrolę nad Kretą, broń była stosunkowo rzadko spotykana wśród Minojczyków, a ich kultura wydaje się być bardziej skoncentrowana na sztuce i handlu niż na wojnie. Jednak broń jest znana z minojskich stanowisk archeologicznych. Rzemieślnicy tworzyli miecze, sztylety, włócznie i strzały z brązu i srebra, które były kluczowe w obronie przed najazdami we wczesnych okresach minojskich. Później ta broń wydaje się być głównie dekoracyjna, ozdobiona klejnotami i wzorami ornamentalnymi. Mykeńscy Grecy kładli znacznie większy nacisk na walkę, ozdabiając swoje ozdobne bronie scenami przemocy i produkując ostrza na znacznie większą skalę.
Nigdy nie znaleziono dowodów na to, że Minojczycy mieli zorganizowaną armię i nigdy nie próbowali rozszerzyć swojej cywilizacji poza Kretę i najbliższe okoliczne wyspy. Sceny dawniej uznawane za bitwy w sztuce minojskiej dziś interpretuje się raczej jako festiwale i wydarzenia religijne. Oczywiście nie dowodzi to, że Minojczycy w ogóle nie prowadzili wojen ani nie uczestniczyli w konfliktach, ale wydaje się, że nie stanowiło to istotnej części życia i kultury minojskiej. Wielu Minojczyków pracowało na polach Krety, dostarczając plony dla szerszej społeczności. Na Krecie już rosły dzikie marchewki, szparagi, sałata i seler, a na drzewach rosły oliwki i gruszki. Te rośliny szybko zostały udomowione przez wczesnych kreteńskich rolników wraz z kilkoma gatunkami zbóż. Pszenica, wyka, jęczmień i ciecierzyca również były powszechnie spożywane. Dzięki handlowi z Egiptem i cywilizacjami Bliskiego Wschodu, Minojczycy byli w stanie sprowadzić na Kretę daktyle i granaty. Oprócz tego Minojczycy hodowali bydło domowe, świnie, osły, kozy, owce i pszczoły, które wykorzystywano do produkcji nabiału, mięsa, skór, a w przypadku pszczół miodu. Minojczycy zbierali również dzikie pożywienie, którego nie dało się udomowić, w szczególności owoce morza w postaci ryb i skorupiaków. Polowali także na dziką zwierzynę, do tego stopnia, że doprowadzili do wyginięcia rodzimych populacji dzików i jeleni. Warto dodać, że zdrowa dieta Minojczyków mogła sprzyjać wzrostowi ich populacji w okresie średniominojskim. W odróżnieniu od wielu starożytnych miejsc, Minojczycy mogli mieć społeczeństwo matriarchalne, gdzie kobiety dominowały w życiu Krety. Potwierdzają to dowody sugerujące, że Minojczycy głównie czcili bóstwa żeńskie, a kobiety zajmowały czołowe pozycje w świątyniach i miejscach kultu. Freski wydają się przedstawiać kobiety częściej niż mężczyzn i ukazują je w rolach społecznych, które gdzie indziej zwykle były zarezerwowane dla mężczyzn. Linarne pismo minojskie, które zastąpiło wcześniejsze hieroglify, nie zostało jeszcze w pełni rozszyfrowane, choć może zawierać wiele informacji o codziennym życiu społeczeństwa minojskiego. Wydaje się jednak, że nie wszystkie kobiety były równe w życiu minojskim i panował tam system klasowy. Kobiety z elit były postrzegane jako stojące wyżej niż kobiety z ludu, które z kolei były wyżej od służących, podczas gdy kobiety pracujące w miejscach kultu były umieszczane poza systemem klasowym. Wpływowe kobiety na freskach ukazywano jako większe od mniej wpływowych, często będąc centralnymi postaciami tych dzieł.
Choć długo uważano, że Minojczycy czcili nieokreśloną boginię matkę, ich religia była znacznie bardziej złożona. Prawdopodobnie czcili szeroki panteon bogów, ale ponieważ nie powstały żadne teksty religijne ani inskrypcje, archeolodzy mogą powiedzieć niewiele o ich wierzeniach. Uważa się, że znaczna część sztuki minojskiej przedstawia praktyki religijne i sceny, a rzeźby i malowidła ukazują bogów oraz postacie mitologiczne. Jednak archeologom trudno jest dokładnie rozpoznać w sztuce minojskiej, kto jest bogiem, kto kapłanem, a kto wyznawcą, ponieważ z ówczesnych źródeł można odczytać bardzo niewiele informacji. Spośród postaci, które rzekomo zidentyfikowano w panteonie minojskim, archeolodzy zauważyli boginie związane z naturą, ptakami, kwiatami, górami, narodzinami oraz domem. Społeczeństwo minojskie uznaje się za teokratyczne, z niewielką różnicą między prawem religijnym a politycznym. Pomimo faktu, że kobiety były zazwyczaj postrzegane jako przywódczynie w społeczeństwie minojskim, mężczyźni również zajmowali wysokie stanowiska w miejscach kultu razem z nimi. Część mężczyzn była czczona jako kapłani królowie i nosiła długie szaty z ukośnymi pasami. W sztuce minojskiej są ukazywani z berłami o zaokrąglonych toporopodobnych ostrzach, służących jedynie jako ozdoba. Mężczyźni pracujący w miejscach kultu byli zazwyczaj ściśle związani z symboliką dotyczącą rogów byków i mogli brać udział w rytualnych formach nieagresywnej walki z bykiem. Ofiary z ludzi wydają się stanowić niewielką część religii minojskiej, a dowody na to odkryto w miejscach kultów Knossos, Forno Karifi i na górze Juktas. Szkielety w nietypowych, ułożonych pozycjach w tych miejscach kultu, znalezione po trzęsieniu ziemi, sugerują, że te osoby, głównie młodzi mężczyźni i kobiety, mogły zostać złożone w ofierze przy użyciu sztyletu i zmarły wskutek utraty krwi. Takie ofiary, choć budzą kontrowersje wśród archeologów, mogły być składane, aby przebłagać bogów po katastrofie naturalnej, ponieważ starożytni Minojczycy nie mieli wiedzy o naturalnych procesach wywołujących trzęsienia ziemi, a prostym wyjaśnieniem było uznanie ich za przejaw niezadowolenia bogów. Składając ofiary z ludzi panteonowi, Minojczycy mogli próbować uchronić się przed skutkami przyszłych trzęsień ziemi i erupcji.
Większość tego, co archeolodzy wiedzą o samych Minojczykach, pochodzi z miejsc pochówku i przedmiotów tam złożonych. Pochówki na Krecie znacznie się różniły w zależności od miejsca zamieszkania. Ci, którzy byli pochowani na południu, wydają się być złożeni w grobowcach o kształcie okrągłym, zwanych toloi, natomiast ci z północy byli chowani w grobowcach przypominających domy. Chociaż Minojczycy kremowali swoich zmarłych, pochówek wydaje się być znacznie bardziej popularny i wiele osób było grzebanych w pojedynkę. Jak to miało miejsce w wielu starożytnych społeczeństwach, zmarłych grzebano z przedmiotami, które miały im służyć w życiu pozagrobowym, ceramiką, narzędziami, bronią, biżuterią i innymi. Wiele z tych przedmiotów grobowych zachowało się do dziś w dobrym stanie, a archeolodzy byli w stanie dowiedzieć się wiele o społeczeństwie minojskim, badając je. Pomimo tego, że widzimy wyraźne przejście między cywilizacją minojską a przybyciem Greków mykeńskich, archeolodzy nie mogą być w stu procentach pewni, co dokładnie spowodowało upadek Minojczyków. Krążyło kilka teorii, w tym najbardziej dramatyczna o kolosalnej erupcji wulkanu około tysiąc pięćset lat przed naszą erą. I w tym roku rzeczywiście doszło do ogromnej erupcji na wyspie Santoryn, która, jak się uważa, mogła spowodować ogromne zniszczenia w cywilizacji minojskiej, burząc budynki i zabijając wielu ludzi. Po erupcji mogły wystąpić trzęsienia ziemi i tsunami, zwiększając zniszczenia. Jednak samo to mogło nie wystarczyć, by całkowicie rzucić Minojczyków na kolana. Częste klęski żywiołowe mogły wpłynąć na szlaki handlowe Minojczyków, na których tak bardzo polegali. Statki handlowe z towarami dla sąsiednich cywilizacji byłyby zagrożone przez częste trzęsienia ziemi i tsunami. Ale pojawiło się jeszcze jedno zagrożenie dla handlu – przybycie Greków mykeńskich. W miarę jak Grecy zaczęli coraz bardziej dominować na obszarze Morza Egejskiego, nie ma wątpliwości, że przejęli szlaki handlowe, na których wcześniej polegali Minojczycy. Ta nowa grecka cywilizacja była większa i miała dostęp do szerszego zakresu zasobów pożądanych przez sąsiadów, dzięki czemu mogła skutecznie zmonopolizować handel w tym regionie. To sprawiło, że gospodarka Minojczyków stała się niestabilna i ostatecznie doprowadziło do ich upadku, gdy walczyli o przetrwanie społeczeństwa. W tysiąc czterysta pięćdziesiątym roku przed naszą erą Minojczycy wydają się zostać wchłonięci przez mykeńską cywilizację grecką, a obie kultury współistniały w formie hybrydowej aż do około tysiąc sto przed naszą erą.
Chociaż dowodów jest niewiele, powszechnie uważa się, że Grecy mykeńscy wykorzystali trudności, z jakimi borykali się Minojczycy, i przejęli władzę, być może siłą. Tak czy inaczej, po tysiąc sto przed naszą erą niewiele pozostało z kultury minojskiej, a wyspa Kreta wydaje się być już na stałe przejęta przez Greków. Dokładna przyczyna upadku Minojczyków mogła być połączeniem wszystkich tych czynników, które razem stworzyły dosłowny przepis na katastrofę. Chociaż Minojczycy zostali utraceni w odmętach starożytnej historii, wciąż możemy się wiele o nich dowiedzieć dzięki artefaktom, przedmiotom grobowym i budowlom, które po sobie pozostawili. Archeolodzy, badając ruiny i groby starożytnej Krety, mogą w przyszłości odkryć jeszcze wiele o historii Minojczyków. Minojczycy skutecznie przynieśli zaawansowaną cywilizację do Europy i zasiali ziarna tysięcy lat historii, które miały się rozwinąć na tym kontynencie. Chociaż pozostało tu jeszcze wiele tajemnic do odkrycia, sztuka i artefakty minojskie pozwoliły archeologom na chwilę zajrzeć w ich świat, choćby na krótko. Z pewnością Minojczycy i ich osiągnięcia byli jednym z prawdziwych cudów starożytnego świata.